Kiedyś, jak, jak się zastanawiałem, jak właśnie będę, będę gdzieś tam dojdzie do konferencji z Paszą, czy, czy chcę o tym opowiedzieć, żeby mnie ludzie, będę za to bardzo wyzywany na bank, ale tak, jeśli chodzi o C S G O, nigdy, natomiast jak miałem tam dziesięć lat i w Source'a grałem, to zdarzyło mi się zagrać na cheatach.
Bota,
Marcin!
To
aimbot, co tam było?
Ty fiucie!
e, X dwa dwa, pamiętam, tam był
Jak mogłeś?
Czyli chodziłeś, kręciłeś się i strzelałeś headshoty.
full pakiet. Nie, nie, ale, ale później, później ten, później jak
Speedbota.
Skandal!
już miałem dwanaście lat i czy tam trzynaście, nie pamiętam w sumie ile, i pobrałem C S G O, to, e, no to, to nie, jakby nigdy mi się nie zdarzyło.
Hashtag dubiel cheater.
Wstyd mi za to było później za każdym razem, kurwa.
Błędy młodości kolejne Dubiela wychodzą.
Przysięgam, za nic innego nie było mi tak, tak wstyd, jak byłem młody, jak za to, że, że na cheatach jechałem, bo później, później jak właśnie zaczęły być czas rozpoznawalności Virtus Pro i tak dalej i wszyscy jebali tych cheaterów, to sobie myślałem,
Jarek mu... Chociaż tyle.
To No.
kurwa, jaki
Wiesz co, pamiętam.
A ja w wieku ośmiu lat.